Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena, Agata Helena Wiącek, a to jest pierwszy film z serii poradnika pisarza. Nie mam zielonego pojęcia, jak to jeszcze nazwać, ale zaczynamy sobie. W dzisiejszym filmie omówimy sobie dwie najważniejsze rzeczy, jakie są, jeżeli chodzi o pisanie, jakie potrzebujecie, jeżeli chodzi o pisanie. Z czego pierwsza rzecz jest o niebo wyżej niż druga rzecz. Szczerze powiedziawszy, druga rzecz nie jest konieczna do tego, żebyście zostali dobrymi pisarzami. Tą pierwszą rzeczą, pierwszą najważniejszą i najbardziej potrzebną rzeczą, jaką potrzebujecie, żeby zostać dobrymi pisarzami, jest doświadczenie. Nic nie jest Wam tak potrzebne jak doświadczenie, czyli po prostu siedzieć i pisać. Dlatego tak dobre jest NaNoWriMo i dlatego zachęcam Was wszystkich, żebyście wzięli udział w NaNoWriMo, ponieważ to jest coś, co zmusza Was do tego, żebyście siedzieli i tłukli te słowa i ten cały tekst i tłukli i szli z nim do przodu, żeby się nie zastanawiać nad tym, co piszecie. Poprawianie tekstu na bieżąco moim zdaniem nie jest dobrym pomysłem nigdy, ale o edycji będziemy mówić w innym filmie. Natomiast tak, doświadczenie, doświadczenie, doświadczenie. Ja w tym momencie mam napisane 19 książek, w tym momencie piszę w sumie dwie naraz, ponieważ na NaNoWriMo specjalnie zaczęłam pisać nowy projekt. Sama po sobie widzę, że w tym momencie teksty, które piszę, są 20 razy lepsze od tego tekstu, który napisałam 11 lat temu, więc tak. Doświadczenie, doświadczenie, doświadczenie. Po prostu będę to klepać i powtarzać co chwilę, bo naprawdę, jeżeli chcecie zostać dobrymi pisarzami, po prostu musicie siedzieć i pisać. Najzwyczajniej w świecie. Natomiast drugą rzeczą, jeżeli chodzi o pisanie i że zostać dobrym pisarzem, i tą rzeczą, która nie jest konieczna, ale którą po prostu jest najzwyczajniej w świecie dobrze mieć i dobrze znać i dobrze się w niej orientować, jest znajomość technik pisarskich. Przynajmniej ja to nazywam technikami pisarskimi, niektórzy nazywają to zasadami pisarskimi, ale ja się z tym określeniem osobiście nie zgadzam, ponieważ moim zdaniem nie ma złego sposobu na napisanie opowieści. Jeżeli używacie jakiejś metody do napisania swojej opowieści i ta metoda działa dla waszej opowieści, to znaczy, że ta metoda jest dobra. Po prostu najzwyczajniej w świecie. Ile jest metod, tyle jest możliwości poprowadzenia historii. Po prostu. Natomiast znajomość tych technik jest bardzo pomocna, ponieważ im więcej technik znacie, tym więcej technik możecie wykorzystać i tym lepsze możecie podejmować decyzje w popychaniu swojej historii dalej i w sprawianiu, że ta historia będzie lepsza, że ta historia będzie po prostu działać lepiej i że będziecie pisać na papierze to, co chcecie i to, co znajduje się w waszej głowie, przekazywać po prostu na papier. Więc dobrze, dobrze jest wiedzieć, te różne techniki pisarskie i o tych technikach będę opowiadać przez całą tą serię. Tych technik jest multum i masa. Tak, między innymi takimi technikami są świadomość tego, jak się dzielą akty, czym są akty ogólnie i w jaki sposób je rozdzielać i ile aktów ma wasza książka i wasza historia, jakim rodzajem jest nasz główny bohater, czy to jest bohater pasywny, czy to jest bohater aktywny, czy to jest bohater, którego przeprowadzacie przez obecnie najczęściej używaną drogę bohatera. Wśród technik pisarskich osobiście uważam, że też wchodzi świadomość tego, w jakim piszecie gatunku literackim i w jakim gatunku literackim znajduje się wasza książka, ponieważ gatunki literackie mają swoje ogromne różnice, ale mają też masę podobieństw do siebie i świadomość tych różnic i podobieństw pozwoli wam na stworzenie po prostu najlepszej możliwej książki i opowieści. Co prawda my podświadomie dzielimy i kategoryzujemy, ale techniczna świadomość i znajomość właśnie różnic między tekstami jest również bardzo pomocna. A to tylko część ze wszystkich elementów. Będziemy sobie o tym wszystkim, znaczy ja będę o tym wszystkim omawiać, wy będziecie słuchać i mam nadzieję, że wam pomogę w zrozumieniu swoich tekstów i w pisaniu. Więc tak, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. W kolejnym odcinku omówię kategorię pisarzy, w jaki możecie wpaść i jakimi pisarzami możecie się stać. Wiedza o tym, jakimi jesteście pisarzami, nie jest konieczna, tak jak wszystko inne poza doświadczeniem. Musicie, jeżeli chcecie być pisarzami, musicie po prostu pisać. <laughs> Ale świadomość tego, jakimi jesteście pisarzami, może być wam pomocna, jeżeli chodzi o tworzenie swoich tekstów i historii i przelewanie tego wszystkiego z głowy na papier. Więc na razie to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że cokolwiek będziecie robić, będziecie się przy tym dobrze bawić. Na razie.